Witam Was bardzo serdecznie w serii Mistrz i Uczeń. W serii, w której rozmawiamy o wartościach, emocjach, doświadczeniach. Dzisiaj będę rozmawiać z panią Anią Kościółek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O ciężkim temacie straty. Dlaczego strata, w szczególności strata właśnie tego nienarodzonego dziecka tak boli?
Może zacznę od tego, żebyśmy sobie też to uświadomili, chyba to jest taki początek tego całej rozmowy, że śmierć jest elementem życia. Pomimo tego, że śmierć jest zupełnie czymś innym niż życie, to są dwa przeciwieństwa, jednak mimo wszystko o dziwo są one ze sobą złączone. I śmierć dotyka każdej rodziny, czy to w sposób pośredni, czy bezpośredni. Chyba nie ma osoby, która by nie uczestniczyła w żałobie kogoś spoza rodziny. No, wiele też na pewno osób doświadczyło straty członka rodziny. I jeżeli jest to w jakiś sposób ułożone zgodnie z koleją życia, czyli młodsi żegnają tych starszych, dziadków, dzieci w odpowiednim czasie, chociaż zawsze to jest za wcześnie, ale żegnają rodziców, to dochodzi często do takich sytuacji, kiedy to pożegnanie dotyczy sytuacji, kiedy to rodzice żegnają swoje dzieci, albo sytuacji, kiedy odchodzi współmałżonek, lub kiedy ci rodzice odchodzą za wcześnie. To są najbardziej bolesne, wydaje mi się, straty, ponieważ one są takie wbrew kolei życia. Niedawno właśnie 2 lata temu uczestniczyliśmy w pogrzebie, gdzie nasi przyjaciele żegnali swojego synka 10-letniego. Młodzi rodzice, niewyobrażalna tragedia i Jeszcze przed pogrzebem, zanim właśnie doszło do pogrzebu, spotykaliśmy się u nich w domu. To były prawdziwe rekolekcje, nie tylko dla nas, ale dla wielu ludzi, gdzie modliliśmy się, gdzie towarzyszyliśmy w oczekiwaniu im na tę chwilę pogrzebu. Więc stąd ja mam takie doświadczenie właśnie towarzyszenia takim ludziom w sposób właśnie pośredni w ich stracie. My cierpieliśmy, co dopiero rodzice, co dopiero rodzina, co dopiero dziadkowie. Co zauważyłam w czasie tych chwil tam spędzonych, rozmowa o, na pewno co mi się wydaje, że ukojenie dawało właśnie rodzicom i tej całej sytuacji, wszystkim zgromadzonym, rozmowa o tym utraconym dziecku, pamiątki, wszędzie były właśnie gdzieś dostrzegane zdjęcia tego chłopca, byli jego koledzy z klasy, wspominano go. To było takie właśnie celebrowanie tych chwil bardzo przykrych. I teraz również śmierć dotyczy niestety dzieci od poczęcia, tak, ludzi w ogóle od pierwszych chwil ich życia. I ta żałoba po utraconym dziecku, dziecku nienarodzonym jest wyjątkowa. Troszeczkę inna jest, może źle się wyrażę, bardzo różni się od żałoby osoby, członka rodziny, która żyła wiele lat z rodziną, którą się znało. Ponieważ tutaj, tak wspominałam, są pamiątki, wspomnienia, znana jest twarz tej osoby, ton głosu, jest miejsce, gdzie to ciało jest złożone, możemy tam przyjść, możemy tam chwilę tej pamięci, modlitwy celebrować. Natomiast w przypadku dzieci nienarodzonych jest zupełnie inaczej, ponieważ nie znamy, mama, rodzice, którzy są najbliżej tego dziecka, wiadomo, nie znają twarzy tej osoby, nie znają uśmiechu, tonu głosu, nie wiedzą o nim nic. Nawet nie potrafią sobie w jakiś sposób wyobrazić, jakie to dziecko mogłoby być. Czyli tu jest zupełnie pustka, prawda? Czasami dochodzi do tego, że nie ma nawet miejsca, gdzie to dziecko jest złożone, bo to są bardzo częste sytuacje. Teraz już jest coraz lepiej, ale dawniej to było coś normalnego. Nie ma żadnych pamiątek, nie ma ubrania, kocyka, coś, co by zapachniało tą osobą, a mimo to ta strata tak bardzo boli. I tak sobie zadawałam pytanie, dlaczego? I odpowiedź jest chyba jedna, z powodu miłości. Z powodu miłości, ponieważ rodzice, mama, tata Właśnie od samego początku to dziecko kochają bezwarunkową miłością i ta miłość jest od razu w momencie, kiedy dowiadują się o tym, że to dziecko już istnieje. Wszystko jest przygotowane wewnętrznie na pojawienie się tego dziecka i znika wszystko oprócz tej miłości. I to poczucie straty, że nie ma właściwie kogo kochać, albo inaczej, że nie ma sposobu, żeby okazywać tę miłość, która jest wszędzie nagromadzona, to właśnie powoduje ten ból ogromnej straty. I teraz ważne jest właśnie, żeby społeczeństwo dobrze do tego podchodziło, ponieważ troszkę mylnie się wydaje, że skoro mama nie pamięta, nie zna tej twarzy, to o czym mówiłam, nie ma tych pamiątek, to jej powinno być lżej albo inaczej, może nie lżej, tylko powinna szybciej o tym wszystkim zapomnieć. Natomiast i dlatego czasami są takie troszkę nietrafione pocieszenia względem mam, które utraciły w wyniku poronienia dziecka, że będziesz miała, jesteś młoda, będziesz mieć następne dzieci, tak się zdarza, dobrze, że do teraz, a nie później. Czytam, tak ja słyszałam w moim przypadku, że przecież masz w domu czwórkę, to nie powinnaś tak cierpieć, bo inne w ogóle nie mają, więc to są takie powodowane troską słowa, bo zawsze te osoby kieruje na pewno troska o to, żeby pocieszyć tą kobietę, ale to są jednak nietrafione pocieszenia. Mama, która utraciła dziecko, jest mamą. Niezależnie od tego, kiedy to dziecko utraciła, czy utraciła je w pierwszych tygodniach ciąży, czy utraciła je będąc staruszką i mając dorosłego już też dziecko. Zawsze matka cierpi, ponieważ jest matką i nigdy nią nie przestaje być. Nawet jeżeli swojego dziecka nigdy nie widziała, nie trzymała w rękach, nie tuliła, nie zna jego uśmiechu.
A czy jest w ogóle jakaś recepta, czy da się przejść przez te wszystkie emocje, odczucia?
Czy jest recepta? <laughs> Ja straciłam swoją córkę w połowie ciąży. Był to dla mnie szok, ponieważ wcześniej czwórkę synów urodziłam. Wiedziałam, że takie są sytuacje, to jest logiczne. Ale dla mnie taka strata w moich wyobrażeniach była tak traumatycznym przeżyciem, że jakoś odpierałam tą świadomość, że w ogóle mnie się może coś takiego przydarzyć. Mało tego, w sytuacji, kiedy gdzieś tam w rodzinie, wśród znajomych, już od dziecka nawet, Słyszałam, że dochodziło do takich sytuacji, to właśnie spotykałam się, pamiętam jak byłam dzieckiem i ktoś mi tam powiedział, może nie dzieckiem, dorastającą dziewczyną i ktoś stracił właśnie jakaś w rodzinie, ciocia straciła dziecko i przed narodzeniem i była taka sytuacja właśnie, nie wspominajmy nic, nic, żeby jej nie urazić, że była ciąża, prawda? Czyli już w społeczeństwie jest ten taki zły tor nadawany, żeby udawać, że nie było nikogo. A to właśnie matkę bardzo boli, to udawanie społeczeństwa, że nie było nikogo. Więc dla mnie to był szok, wracając do tematu, i pomogli mi na pewno przyjaciele, którzy przez to przeszli już. Pamiętam, że pomógł mi jeszcze, może dokończę, personel medyczny. Naprawdę trafiłam w szpitalu na bardzo dobrych ludzi, dobre położne, dobrego lekarza, którzy z bardzo dużą empatią podeszli do sytuacji, starali się pomóc jak umieli najlepiej, więc to bardzo pomaga. Pomogła sytuacja, że mogłam się pożegnać ze swoim dzieckiem. Pomogła również sytuacja, że mogłam ją godnie pochować. I na swoim doświadczeniu, doświadczeniu również innych mam, którymi mam kontakt, wiem, że to przejście żałoby, które sprawdza się, które jest normalne przy śmierci osoby z rodziny, którą znamy, która jest z nami wiele lat, więc te procedury, brzydko powiem, te wszystkie tradycje, te zachowania, jeżeli są użyte też w stosunku do rodziców, którzy stracili swoje dziecko przed narodzeniem, to są poprawne i one pomagają tym rodzicom wyjść w sposób prawidłowy z etapu żałoby. Czyli bardzo ważnym jest elementem, żeby mama właśnie, która przeżyła stratę swojego dziecka przed narodzeniem, miała możliwość skorzystania z tych swoich praw. Pomimo tego, że dziecko było tak maleńkie, miała możliwość pożegnania się, jeżeli tego sobie życzy, miała możliwość pochowania swojego dziecka, pielęgnowania tej pamięci właśnie na cmentarzu, przy grobie tego dziecka. I tutaj jeszcze jest sytuacja tych pamiątek, ponieważ często mamy nie mają nic po tym, jako pamiątka po swoim dziecku. Czasami jest to jakieś tylko USG, które z czasem też płowieje, trzeba zadbać o to, żeby ono się nie zniszczyło. To ważne jest, żeby jednak taką pamiątkę, czyli rzecz, przy której nawet przekładając w dłoni, rozpamiętywałaby o tym dziecku w takim pozytywnym aspekcie. Nie rozpaczała, ale rozpamiętywała tak z nadzieją na to, że po prostu się kiedyś z tym dzieckiem spotka.
Żeby taka rzecz była. U nas w fundacji, która zajmuje się pomocą mamom po stracie dziecka, są to takie bransoletki z naszym logo fundacyjnym, gdzie mama może wygrawerować sobie imię dziecka. Są pudełeczka, gdzie może właśnie te pamiątki jej w formie USG przechowywać. Również tutaj warto wspomnieć o Fundacji Tęczowy Kocyk, gdzie wolontariusze tworzą takie pamiątki, przy których właśnie rodzice mogą pielęgnować ten prawidłowy proces żałoby, przejście przez tą żałobę. I teraz co jest na końcu? Na końcu jest pogodzenie się z prawdą, że tego dziecka tu przy mnie nie ma, ale nie zaprzeczaniu tego, że ono jest. Jego tu nie ma, ale ono jest. Wiadomo, że wiara tutaj mi bardzo pomogła. I doszłam do takiego momentu, gdzie czekam. Czekam na ten moment, kiedy kiedyś ja, mój mąż, wszyscy się spotkamy razem z córką, poznamy się właśnie i wtedy już nie będzie granic w czasie, kiedy ją poznam, kiedy ona, nie wiem, poopowiada o sobie, jaka jest po prostu. Czyli pogodzenie się z prawdą, że ten moment spotkania nastąpi, ale po czasie. Ostatnimi czasy też przeżywaliśmy tutaj w wspólnocie parafialnej odejście też naszego dobrego znajomego, który pozostawił wnuki, córkę, żonę. I sposób, w jaki ona opowiedziała nam wszystkim, poinformowała nas właśnie o odejściu swego męża, o odejściu Marka, były dla mnie jednozdaniowymi rekolekcjami, które tak powaliły mnie w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ona napisała wtedy: tego i tego dnia Marek rozpoczął kolejny etap swojego życia. Takie zdanie napisała właśnie i w ten sposób poinformowała. Rozpoczął kolejny etap swojego życia. Jak trzeba mieć dużą wiarę, jak trzeba mieć taką mądrość w przeżywaniu, pokorę w przeżywaniu tej straty, żeby w ten sposób obwieścić światu właśnie śmierć swojego męża. Ja jej tutaj dziękuję właśnie w tym momencie za te słowa, bo nie wiem, czy ona sobie zdaje sprawę z tego, jak wielu osobom Pomogła zrozumieć albo przybliżyła po prostu tym zdaniem taką nadzieję chyba wszystkim, którzy stracili swojego bliskiego.
A chciałabym jeszcze wrócić do tej fundacji.
Mhm.
Jak ona powstała? Jak to się zaczęło?
Zaczęło się to tak, że w tych pierwszych dniach po stracie córki, czyli w sytuacji, kiedy ta trauma jeszcze jest taka świeża, że to wszystko tak bardzo boli, kiedy ta tęsknota po prostu przeżera serce całej rodziny też. Na maila dostałam od znajomego mojego męża, dostałam taki artykuł, w którym my żeśmy się w ogóle nie znali, tylko on się po prostu dowiedział o tym, że nas dotknęła taka tragedia i chciał w pewien sposób no, pocieszyć, tak? I przesłał na maila taki artykuł o tym, jak bodajże w Kielcach albo Katowicach, już nie pamiętam, powstało miejsce pamięci dzieci utraconych. Miejsce, gdzie jest grobowiec, gdzie są składane szczątki dzieci pozostawione w szpitalach i gdzie jest jakiś monument, gdzie rodzice mogą przychodzić i po prostu pielęgnować tą pamięć. I tak wtedy w jednym momencie taka myśl, jakby dobrze było, żeby u nas w Tarnowie coś takiego było. Żeby wszyscy zauważyli, że te dzieci były, że one są i żeby wszyscy ludzie zaczynali zauważać te matki, które straciły swoje dzieci przed narodzeniem, że te kobiety są matkami nadal. Nie przestały nimi być w momencie straty tego dziecka. I tak tą myślą podzieliłam się, oczywiście wtedy w ogóle nie myślałam, że cokolwiek powstanie, tylko po prostu taka myśl, taka chęć. Fajnie by było, gdyby u nas to było, bo jest potrzeba. Podzieliłam się z koleżanką, z jedną, z drugą. Oni nagle powiedzieli, że a przecież taki pomysł już w Mościcach gdzieś tam kiedyś był, przymierzaliśmy się do tego, skierowali nas do jeszcze wtedy księdza Artura Ważnego, który właśnie koordynował tym pomysłem, ale gdzieś on utkwił w międzyczasie, bo były jakieś trudności, ale my żeśmy do niego wtedy poszli i chyba w trzy pary, każda z par, z małżonków była po stracie dziecka i właśnie taka rozmowa, że może byśmy spróbowali jeszcze raz.
Mhm.
No i z jego pomocą, z pomocą opatrzności, ja straciłam dziecko swoje w lutym, w maju żeśmy już zaczęli załatwiać procedury w Urzędzie Miasta związane właśnie z tym, żeby takie miejsce powstało. I już tego samego roku w październiku był pierwszy pochówek dzieci utraconych w Tarnowie w Mościcach.
Potem dobudowaliśmy monument, czyli ten pomnik, który przede wszystkim służy rodzicom, którzy nigdy nie mieli możliwości pochowania dziecka, ponieważ tam można umieszczać tabliczki z imieniem utraconego dziecka. I potem zaczęły się sypać takie świadectwa, które nas upewniły w tym, że jak ta strata jednak jest mocno piętnuje swoje cierpienie w sercach matek, kiedy starsze kobiety podchodziły do nas po pochówkach i dziękowały, że ona wreszcie może usnąć spokojnie, bo symbolicznie pochowała swoje dziecko, którego też nigdy nie widziała, prawda? I takich świadectw było wiele.
A co musi się jeszcze według Pani zmienić w społeczeństwie, jeżeli chodzi o stratę ogólnie, także tych nienarodzonych dzieci, ale ogólnie ludzi bliskich?
Z mojego doświadczenia wydaje mi się, że po prostu my czasami nie wiemy, jak się zachować w stosunku do relacji potem, już po wszystkim, kiedy spotykamy te osoby znowu w naszej codzienności. Ja sama miałam taki problem jeszcze przed stratą mojego dziecka. Właśnie koleżanka poroniła. Ja nie wiedziałam, co powiedzieć. I taką pierwszą reakcją była ucieczka, czyli unikanie, tak? To jest niewłaściwe właśnie, bo może my wtedy nie chcemy powiedzieć coś niewłaściwego, coś głupiego. Nie wiemy, czy zapytać się wprost, jak sobie radzi, czy to jest głupie pytanie. Więc chyba nie wiemy dokładnie, jak się zachować. A z tego, co mówią osoby dotknięte stratą, to zwyczajne takie powiedzenie, że jestem, gdybyś po czegoś potrzebowała, to dzwoń. Albo zapewnienie, że no, kiedy tylko byś, taka potrzeba by była, jesteśmy. Może odwiedzenie tego kogoś w jakiś delikatny sposób i nie unikanie tematu, że straty nie było. Tak, wydaje mi się, że to powinno się zmienić. No oczywiście to są stosunki takie relacyjne pomiędzy nami w społeczeństwie. Wiele rzeczy też musiałoby się też zmienić. Jeżeli chodzi nawet o stratę dziecka nienarodzonego, to dużo, chociaż jest o wiele, wiele lepiej niż było, to jeszcze w szpitalu, tam gdzie są te pierwsze dni Pierwsze godziny tego szoku, kiedy ta osoba, jak mówią psychologowie, jest najbardziej wrażliwa na wszelkie bodźce z zewnątrz i te bodźce czasami mają ogromny wpływ na to, jak ta żałoba potem przebiegnie, prawda? Więc tutaj, żeby to się zmieniało, właśnie to podejście do mamy, która poroniła, żeby się zmieniało na lepsze. Żeby kobiety znały też swoje prawa. Swoje prawa w momencie, kiedy stracą dziecko nienarodzone, bo te prawa nie są jeszcze do końca wszemi wobec znane. A kiedy znamy swoje prawa, możemy o nie się upominać, nawet w sytuacji, kiedy właśnie z tej drugiej strony byłyby jakieś utrudnienia czy niedomówienia.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę, która myślę, że naświetli też wiele, wiele ważnych tematów. Życzę wszystkiego dobrego
Dziękuję bardzo.
i zapraszam na kolejny odcinek.